Lwia paszcza. Antirrhinum. Nie mogło w tym tygodniu zabraknąć jakiegoś, w cudzysłowie tu mówię, zwierzęcego, roślinnego przewodnika. Tak, ponieważ mówimy dużo o zwierzętach i zwierzęcych duchowych przewodnikach, to dzisiaj lwia paszcza. Dla mnie lwia paszcza osobiście to jest takie, taka roślina z dzieciństwa. Ja uwielbiałam się bawić, otwierać jej e, te kwiatuszki, te buźki, takie te właśnie lwie paszcze, kiedy byłam mała. Ale nie wiedziałam, jaką moc ona w sobie kryje. I nie tylko jest kwiatem magicznym, ale również leczniczym. I dzisiaj Wam o niej opowiem. Przyznam szczerze, że dopiero podczas takiego zgłębiania się w to znaczenie, w symbolikę i w moc lwiej paszczy dowiedziałam się, ile ona ma właściwości zdrowotnych. Ma ona właściwości, jej kwiaty i liście szczególnie mają właściwości przeciwzapalne, ale również są takim środkiem pobudzającym. Można z nich robić kompresy na jakieś guzy, hemoroidy, wrzody, a kwiaty, choć gorzkie, to są źródłem wielu witamin. Dlatego lwia paszcza otwiera <laughs> przed nami wiele tajemnic i właśnie to symbolizowała na przykład w średniowieczu. Zwana była rośliną prawdy, ponieważ symbolicznie po naciśnięciu jej kwiaty dopiero się otwierały, tak jakby otwierały się przed człowiekiem, ukazywały nowe, ukryte treści. I na przykład właśnie też w średniowieczu kobiety nosiły lwią paszczę przy sobie, aby uniknąć jakichś fałszywych oskarżeń. I ona też jest kojarzona silnie z ochroną. Często sadzono właśnie lwią paszczę przed domem, dookoła domu, aby właśnie uchronić domostwo i ludzi przed złem. I wierzono, że ona pozwoli odkryć, jeśli ktoś cię okłamuje, jeśli ktoś jest wobec ciebie fałszywy. Dlatego właśnie gdzieś trzymana blisko domostwa, blisko siebie, miała nie tylko uchronić przed tym kłamstwem, ale je wręcz zdemaskować. I tak samo jeśli chcesz na przykład w cudzysłowie zamknąć usta komuś, kto mówi źle przeciwko tobie, plotkuje, to właśnie praca z taką, z lwią paszczą pomaga w tego typu magii ochronnej. I co jeszcze? Lwią paszczę można również schować pod poduszkę, aby uchronić się przed koszmarami.
A kojarzona również z lwem może pomagać, aby odważyć się na przykład w wyznaniu miłości albo w szukaniu tej miłości. Gdzieś ta lwia paszcza pomaga otworzyć się właśnie na te nowe znajomości, nowe uczucia. Dlatego lwią paszczę symbolicznie zawsze warto nosić przy sobie, aby uchronić się od plotek, a jednocześnie otworzyć na jakieś nowe komunikacje, znajomości. A, no i jeszcze z, z nasion lwiej paszczy toczony jest również olej, który może być alternatywą do oleju z oliwek. Ale nie, nie musisz na nim smażyć, ale możesz na przykład taki olej wykorzystać również właśnie do jakichś swoich magicznych dań, zaklęć, aby chronić się albo właśnie gdzieś komunikować ze swoją intuicją, bo to jest kolejna taka moc, którą lwia paszcza ma. I ona wspaniale zgrywa się z tym naszym poniedziałkowym jeż, jeżozwierzem, bo lwia paszcza pomaga ci zauważyć coś, co było ukryte. Pomaga ci mm, otworzyć się na rzeczy, które wcześniej mogły być przez ciebie niezauważane, ponieważ może wydawać ci się, że czegoś chcesz, ale tak naprawdę wcale tego nie potrzebujesz. I lwia paszcza może być takim towarzyszem podczas ustanawiania takich intencji, aby właśnie wszystkie nasze plany i cele ułożyły się dokładnie w taki sposób, jak tego mm, potrzebujemy. Teraz, kiedy postanowicie zasadzić lwią paszczę w swoim ogródku, to będziecie już wiedzieć, że nie tylko pięknie wygląda, ale doskonale spisuje się jako roślina ochronna. I w duchu przesłania lwiej paszczy niech moc i prawda będą z wami. No i pięknego dnia.